Hot Plota.
Cześć moi kochani, tu Kaśka. Witam Was w programie Hot Plota w ESKA TV Hity na czasie. W tym tygodniu możecie zdobyć najnowszą składankę Paula Oakenfolda. Jak to zrobić? Tego dowiecie się dosłownie za chwilę. Na pewno zaobserwowaliście, że w sieci pojawia się mnóstwo zdjęć znanych gwiazd. Ostatnio prym w tym wiodła Madonna i przede wszystkim Rihanna. I teraz do tego grona dołączyła Beyoncé. Mi się wydaje, że robi tak dlatego, ponieważ ostatnio w internecie oglądaliśmy mnóstwo zdjęć przerabianych z Beyoncé, na przykład kiedy miała taką dziwną minę i podnosiła ciężary, tak? I bardzo wiele osób przerabiało te jej zdjęcia i chyba Beyoncé troszeczkę się zniesmaczyła tym faktem i postanowiła do sieci wrzucić kilka swoich zdjęć, na przykład z kaskiem na głowie albo w wannie. Uważacie, że takie zdjęcia są lepsze?
Hot Plota.
Rihanna promuje swoją nową kolekcję zaprojektowaną dla marki River Island. Ciekawe, czy ciuchy sygnowane przez Barbadoskę będą cieszyły się popularnością również wśród Polek. W warszawskim butiku River Island odbyła się premiera kolekcji zaprojektowanej przez gwiazdę. Linia na wiosnę i lato 2013 składa się z aż 56 elementów. Podczas polskiej premiery kolekcji zgromadzeni goście mogli obejrzeć 30-minutowy film, który pokazywał przygotowania Rihanny do wystawienia kolekcji na londyńskim Tygodniu Mody. W polskiej premierze River Island by Rihanna wzięły udział m.in. Katarzyna Smolińska z Top Model oraz Marta Wierzbicka z Na Wspólnej.
Hot Plota. Hot Plota.
Moi drodzy, oglądacie program Hot Plota w ESKA TV Hity na czasie. Ostatnio Miley Cyrus pojawiła się na imprezie u Eltona Johna po rozdaniu Oscarów i była tam sama, czym wzbudziła bardzo duże zainteresowanie innych gości. Większość podchodziła do niej i pytała: cześć, co u ciebie Miley, a gdzie jest twój narzeczony Liam? I wtedy Miley reagowała bardzo ostro, mówiąc, że absolutnie mnie to nie obchodzi, nie wiem co robi i mnie to nie interesuje. Nie pytajcie mnie o niego. Czyli dała tym samym do zrozumienia, że jest już wolną kobietą. Ciekawe, czy pojawi się niedługo jakiś nowy mężczyzna u jej boku, ale ja się zastanawiam, co takiego stanie się z jej wszystkimi pupilami, czyli z pieskami, bo zanim miało dojść do ślubu, to mieli podpisać intercyzę, tak? Czyli te wszystkie pieski miały zostać z Miley, ale tej intercyzy jeszcze nie było, więc teraz po tym wielkim rozstaniu ja się zastanawiam, co się stanie z tymi pieskami, bo one się do Liama już mogły zdążyć przyzwyczaić. Ciekawa jestem, czy Miley pozwoli im samym wybrać własnego pana.
Hot Plota.
Jakiś czas temu Rihanna pochwaliła się współpracą z marką River Island. Gwiazda zaprojektowała ciuchy, które pojawią i pojawiają się w kolekcji na rok 2013. Te rozchodzą się jak świeże bułeczki. Na Instagramie gwiazdy znalazły się nowe prywatne zdjęcia z oficjalnej prezentacji kolekcji. Rihanna była w szoku, że przed sklepem River Island pojawiły się takie tłumy. Gwiazda już 7 lipca zawita do Polski. Ciekawe, czy będzie miała na sobie ciuchy River Island, bo tłumów pod sceną z pewnością nie zabraknie.
Hot plota.
Rita Ora ciężko pracuje nad materiałem na nową płytę. Jej wierni fani mogą spodziewać się pierwszego singla ze świeżego wydawnictwa jeszcze w tym roku. Niestety, prawdopodobnie będzie to grudzień, jednak już jest się na co cieszyć. Rita Ora w wielu wywiadach podkreślała, że przez ostatnie lata jej życie bardzo się zmieniło, a wszelkie przemyślenia związane ze zmianami zawarte zostaną w tekstach. No to czekamy.
Hot plota. Hot plota.
Moi drodzy, oglądacie program Hot Plota w ESKA TV Hity na czasie, który powoli dobiega końca. A Maciek Musiał ostatnio powiedział, że jest bardzo zapracowanym chłopakiem, a w zasadzie zapracowanym uczniem, bo nie dość, że musi chodzić do szkoły, to jeszcze bierze udział w programie The Voice of Poland, występuje w teatrze, no i przede wszystkim w rodzince.pl. Jednak stwierdził, że nauczyciele są dla niego bardzo wyrozumiali i pozwalają zaliczać mu wszystkie testy w późniejszym terminie. Wydaje mi się, że Justin Bieber takiego problemu to już nie ma, ponieważ on na pewno ma swojego prywatnego nauczyciela, który dostosowuje się do swojego pracodawcy, czyli do Justina Biebera. Na pewno nie możecie doczekać się jego koncertu, który już wkrótce odbędzie się w Łodzi. Jeśli chcecie zdobyć zaproszenie na ten występ, to koniecznie musicie oglądać program Gorąca Dwudziestka w ESKA TV o godzinie 19. W trakcie trwania Gorącej Dwudziestki na ekranie pojawi się twarz Justina Biebera. Kiedy zobaczycie ją, to koniecznie musicie od razu wysyłać do nas SMS-a, a później już tylko czekacie na informację z naszej strony, że to wy jesteście właścicielami zaproszenia na koncert Justina Biebera. Więcej o konkursie znajdziecie na naszej stronie internetowej www.eska.tv. A jeśli chcecie zdobyć najnowszy album Paula Oakenfolda, to wystarczy, że napiszecie do nas maila na adres konkurs@eska.tv, w którym opiszecie swój ulubiony program, który oglądacie na naszej antenie. Najlepsze odpowiedzi zostaną nagrodzone właśnie tą płytą. Żegnam się teraz z Wami bardzo ciepło. Do zobaczenia w kolejnej Hotplocie.